Dziewczynki, czas na kąpiel.
Juhu, kąpiel! Naleję wody do wanny.
Ach, czemu ta woda jest nagle taka zimna? Lenko, musisz poczekać, aż skończę. Nie chcę brać zimnego prysznica.
Ups, przepraszam, tato. Aniu, chodź! Zobaczymy, w czym możemy się dzisiaj wykąpać. Jasne. Zobacz, mama kupiła sporo fajnych rzeczy. Super, wielka kula do kąpieli. Lenko, co to? Strzelający proszek. A tu jest jednorożcowa piana. Zobacz, co jeszcze tu mamy. Tabletki zmieniające kolor wody. Super. Do czego dziś użyjemy? Chcę jednorożcową pianę. Dobrze, może być.
Okej, ja już skończyłem. Możecie nalewać wodę do wanny.
Dobrze, tato. Ale cieplutka woda. Mamo, możemy wziąć jednorożcową pianę?
Oczywiście, to dla was ją kupiłam. Tyle wody wystarczy. I jest też wystarczająco ciepła.
Możemy wskakiwać. Najpierw muszę siku. Poczekaj na mnie, zanim zrobisz pianę. Jasne, poczekam. Ach, jak przyjemnie i ciepło. Aniu, pospiesz się. Wow, woda robi się czerwona. Ale to dziwnie wygląda. Może zrobimy tu sobie herbatki w zestawie dla lalek. Dobry pomysł. Mamo, przyniesiesz nam filiżanki i dzbanek? Zrobimy sobie herbatę z pianką.
Jasne, zaraz wam przyniosę.
Aniu, jak zrobimy mocny wir, to powstanie ogromna ilość piany.
Proszę, przyniosłam dzbanek i dwie filiżanki. Dzieci, gdzie wy jesteście?
Uuu, jesteśmy pianowe potwory!
Ratunku, pianowe potwory! Przyniosłam filiżanki dla pianowych potworów.
Dzięki, mamo! Kawa z pianką. Ktoś chce dolewkę? Kto jeszcze nie został obsłużony?
Teraz musicie jeszcze umyć włosy.
O nie!
O tak, włosy też trzeba myć.
O nie, tylko nie prysznicem!
Prysznic najlepiej spłucze cały szampon z włosów.
O rany, nienawidzę tego.
Lenko, bierz ręcznik i wyskakuj z wody. Teraz twoja kolej, Aniu.
O nie, nie cierpię myć włosów.
Już prawie gotowe.
Zimno mi.
Wytrzyj się szybciutko.
Mamo, możemy użyć twojego balsamu?
Jasne, tylko nie za dużo.
Ale ładnie pachnie. Tak, racja. Pachnie jak maliny. Mamo, wysuszysz najpierw moje włosy?
Dobrze. Lenko, załóż teraz czyste ubranie. Teraz twoja kolej, Aniu. Dobrze, już możesz się ubrać w czyste rzeczy, a ja szybko tu posprzątam. Wypuszczę wodę z wanny. Ach, auć! Ale ta piana śliska bolało.
Mamo, tata zrobił nam czekoladę na gorąco. Jak będziemy szybko mieszać, zrobi się piana. Tak jak w naszej kąpieli.
O nie! Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Możecie też zasubskrybować nasz kanał, żeby nigdy nie przegapić nowych odcinków. Jeśli chcecie jeszcze coś obejrzeć, tu są inne nasze filmiki. Mam nadzieję, że wkrótce znów się zobaczymy. Do zobaczenia!